Prezydencie, proszę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, no rzeczywiście sytuacja samorządów, jednostek samorządu terytorialnego jest trudna i coraz trudniejsza, dlatego też w związku z tym, że w ostatnim tygodniu toczy się dyskusja nad oszczędnościami, które my jako miasto zaproponowaliśmy mieszkańcom i niestety musimy te oszczędności wdrożyć. Dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić kilka liczb dotyczących utraconych dochodów z samego podatku PIT, czyli powiedzmy tej części największej, którą budżet miasta Włocławek otrzymuje z budżetu centralnego, a jest to część oczywiście tych podatków, na które składają się wszyscy mieszkańcy naszego miasta. I chciałbym od razu, drodzy Państwo, powiedzieć, że są to dane obiektywne, ponieważ są to dane sporządzone przez Związek Miast Polskich na podstawie tych wyliczeń, które uzyskaliśmy z Ministerstwa Finansów. A te wyliczenia są pochodną chociażby budżetu, wykonania budżetu za poprzednie lata. I tak, drodzy Państwo, żeby nie być gołosłownym, chciałbym powiedzieć, że w latach 2019-2023 nasze miasto straci łącznie 146 milionów złotych. To są tylko i wyłącznie dochody utracone z tej części PIT. W 2019 to jest minus 4 352 670 zł, w 2020 minus 13 787 317 zł, w 2021 minus 16 914 332 zł, w 2002 minus 43 522 637 zł i w 2023 minus 68 054 194 zł. Oczywiście padnie natychmiast argument, że przecież samorządy otrzymują dodatkowe subwencje i rekompensaty. Tymczasem jednorazowa subwencja w 2021 roku i przyznany tak zwany dodatkowy PIT w 2022 roku to są kwoty 18 239 047 zł i 19 455 138 zł. Czyli generalnie, drodzy Państwo, jak to zbilansujemy, to i tak jesteśmy stratni jako miasto ponad prawie 109 milionów złotych. Stąd te oszczędności. Oczywiście dodam szalejącą jeszcze inflację, drożyznę przede wszystkim mediów. Ostatnio dyskutowaliśmy o cenach za energię elektryczną, cenach na węgiel, który jest podstawowym produktem służącym produkcji ciepła, także mogą sobie Państwo wyciągnąć wnioski. 109 milionów mniej miasto Włocławek otrzyma z budżetu państwa tylko i wyłącznie z PIT-u. Jak będę miał informacje dotyczące CIT-u, bo zależy mi na obiektywnych informacjach, żeby nikt nie zarzucił tutaj oczywiście jakiejś kreatywnej księgowości, też Państwu postaram się podać te dane. Oczywiście nie wspominam subwencji na oświatę, która w 50% jest zbyt niska od tych pieniędzy, które miasto wykłada na funkcjonowanie oświaty w mieście Włocławku.
Dziękuję bardzo. Możemy sobie tylko wyobrazić, ile za 109 milionów można by było zrobić w mieście.
To w przybliżeniu, drodzy Państwo, to jest jednoroczny budżet inwestycyjny miasta.
Jeśli są jakieś pytania, bardzo proszę. Nie widzę. Dziękuję serdecznie.